Kłaniam się, proszę Państwa, 11 listopada 2020 roku, święto niepodległości. Z tej okazji, no można powiedzieć, że ja też świętuję, bo na tym tylnym siedzeniu w samochodzie jakimkolwiek to się znajduje raz na 10 lat. Ostatnio to było właśnie 10 lat temu i dzisiaj znowu nadszedł ten dzień. I z tej okazji właśnie tutaj wybraliśmy się, no w zasadzie można powiedzieć, że do granic Polski, bo znajdujemy się na drodze pomiędzy Krępną, miejscowością Dolina Ciechani, a Ożenną i Grabiem. I właśnie tutaj, no może niewiele widać tutaj przez szybę, ale podziwiamy sobie te widoki przy granicy Polski. Z tej okazji pomyślałem, że tak powiem bardzo krótko, jak to było, właśnie dlaczego to 11 listopada został ustanowiony tym świętem narodowym odzyskania niepodległości. Tutaj chodzi głównie o dwie sprawy. Pierwsza to było podpisanie rozejmu no, 11 listopada w Compiègne, który kończył pierwszą wojnę światową w 1918 roku, a druga kwestia to była 11 listopada, kiedy Rada Regencyjna przekazała władzę nad wojskiem w ręce, no, marszałka Józefa Piłsudskiego. I to właśnie, no nie od początku były też, zastanawiano się, jaki ten dzień ostatecznie wybrać na to święto odzyskania niepodległości i zdecydowano się właśnie na 11 listopada w związku z, no, w zasadzie koincydencją tych dwóch wydarzeń. No i właśnie, proszę Państwa, czuję się teraz trochę tak jak Józef Piłsudski, być może <clears throat> Ignacy Paderewski, wielcy Polacy, którzy zasłużyli się swoją działalnością, a może i Roman Dmowski, bo też o nim nie można zapomnieć. I tak właśnie tutaj podróżując sobie przez te tereny przygraniczne, mamy 11 listopada, tu jest praktycznie jest 1 stopień i ta cała ta okolica jest spowita mgłą i tak sobie właśnie myślę, jak to jest, że tam ludzie kilkadziesiąt lat temu, bo tu już od kilkudziesięciu lat te tereny są niezamieszkałe, jak ludzie ciężkie życie tu mieli na tych terenach takich górzystych, pagórkowatych, przygranicznych. Właśnie w tym momencie nie widać tego, ale mijamy strażnicę dawną graniczną w miejscowości Ożenna. Tam jakby jadąc prosto można by dojechać do Słowacji, która teraz jest, no, można powiedzieć, w stanie wyjątkowym. Natomiast kończąc już to bardzo krótkie takie wystąpienie, przypomnienie tych wydarzeń, no cóż, no życzę wszystkim udanego świętowania i po prostu musimy też pamiętać, że po tym dwudziestoleciu międzywojennym, po tym odzyskaniu niepodległości, to było tylko te 21 lat, kiedy Polska mogła się cieszyć tą wolnością. Dlatego być może jest to jakiś slogan, jest to jakby Powtarzane jak mantra stwierdzenie, ale wolność nie jest nigdy dana raz na zawsze i jeżeli chcesz pokoju, to szykuj się do wojny. Obyśmy tej wojny, proszę Państwa, mogli uniknąć jak najdłużej. Pozdrawiam bardzo serdecznie, udanego świętowania i do usłyszenia.